Wystartował nowy program Małgorzaty Rozenek. Na reakcję widzów nie trzeba było długo czekać. Na antenie zadebiutował kolejny program prowadzony przez Małgorzatę Rozenek Majdan. Już po emisji drugiego odcinka w sieci nie zabrakło lawiny komentarzy. Internauci w jednej kwestii są niemal jednogłośni. Małgorzata Rozenek Majdan nie zwalnia tempa. Małgorzata Rozenek Majdan należy do grona najbardziej popularnych i przy tym najmocniej zapracowanych gwiazd polskiego show-biznesu. Małżonka Radosława Majdana w trakcie swojej wieloletniej kariery miała okazję poprowadzić i wziąć udział w niezliczonej ilości telewizyjnych programów. Największą rozpoznawalność zyskała dzięki formatowi Perfekcyjna Pani Domu. Sukces produkcji sprawił, że prezenterka zaczęła pojawiać się w kolejnych propozycjach stacji zwiertniczej. Celebrytkę można było oglądać między innymi w reality show Azja Express, Iron Majdan czy Projekt Lady. Małgorzata Rozenek nie ma jednak zamiaru osiadać na laurach, wiadomo już, że pojawi się w roli prowadzącej kolejną edycję Królowej Przetrwania. Nowy program Małgorzaty Rozenek zadebiutował na antenie. W międzyczasie wybranka byłego bramkarza reprezentacji Polski zakończyła zdjęcia do premierowego programu zatytułowanego Bez kompleksów, w którym uczestniczki stanęły przed szansą na przejście zjawiskowej metamorfozy pod czujnym okiem specjalistów od wizerunku. Właśnie odbyła się premiera drugiego odcinka serii. Czy fanom perfekcyjnej Pani Domu przypadła do gustu formuła reality show? W debiutującej odsłonie Bez kompleksów bohaterką była czterdziestoośmioletnia Magdalena, której udało się zrzucić zbędne kilogramy i schudnąć ponad siedemdziesiąt kilogramów. Rezultat przerósł jej najśmielsze oczekiwania. Metamorfoza była tak spektakularna, że uczestniczka show zmuszona była wymienić nie tylko niemal całą swoją garderobę, ale także dowód osobisty. Chociaż kobiecie udało się osiągnąć zamierzony cel, szybko okazało się, że nie wszyscy podzielają jej entuzjazm. Wiesz, co mi ludzie mówią? Że źle wyglądam, że za bardzo schudłam, że jestem za chuda, że powinnam przytyć. To są ludzie, koleżanki z pracy, którzy otrząsają się na mój widok, tylko w rodzinie czuję wsparcie, zdradziła przed kamerami.
Na szczęście widzowie pocieszają panią Magdalenę, a w sieci nie brakuje pozytywnych komentarzy. Powiem tak, najlepsza metamorfoza w tym programie. Coś pięknego, niesamowita, przepiękna przemiana. Zachwycają się internauci.